Cześć, to xlendi, dzisiaj recenzja takiego ringu R G B z Allegro. Jeśli chodzi o design, e, tutaj tylni, mamy czarno, czarny kolor z wzorkami w kształcie kółka takiego małego i może się to podobać. Je, jest to, uważam, fajne tutaj, e, zrobione, że nie mamy tutaj, e, pustej przestrzeni, e, i tak, e, dalej. Przejdźmy sobie do przodu. Z przodu mamy, e, taką blendę, żeby podświetlenie bardziej się z tego wydobywało, e, lepiej, żeby kolory lepiej świeciły, także tak to wygląda. Jeśli chodzi o statyw, ten statyw jest czarny, klasyczny jak na ringa. Przystawni tutaj nie ma takiego mm, zaskakującego moim zdaniem. Mamy tutaj pilot, który ma kolory takie, e, dość, dość ciekawe, ciekawe połączenie kolorystyczne, e, tutaj jest zastosowane. No i on jest taki mały, e, trochę długi, ale, ale fajnie się go trzyma, e, w ręce. E, no i co? Przejdźmy sobie do, e, wykonania.
Jeśli chodzi o wykonanie samego ringu, on jest wykonany głównie z plastiku, a jeśli chodzi o wykonanie samego statywu, on jest wykonany z metalu i naprawdę te materiały pomimo ceny są bardzo dobrej jakości i nic nie lata, nic nie, się nie ugina pod palcem ani pod naciskiem, także tutaj pod względem materiałów użytych jest bardzo, bardzo dobrze.
Przejdźmy sobie do funkcjonalności. Jeśli chodzi o funkcjonalność, mamy, jak mówiłem, tutaj, e, ten uchwyt na telefon, który możemy sobie, mm, tutaj regulować. Możemy sobie też obracać go, e, właśnie, żeby telefon postawić o taki sposób, czyli w, e, poziomie, tylko w pionie. Też możemy tutaj sobie tym obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni jak w e, moim pierwszym ringu. I mamy właśnie tutaj tą głowicę, e, praktycznie taką samą. Możemy sobie to odkręcić i możemy sobie tym poruszać. Także tutaj, e, to jest fajne. Ma-, mamy też tutaj właśnie tą regulację wysokości. O, w trzech tutaj, czy w dwóch poziomach, może niżej albo wyżej se dać. Mamy tutaj coś takiego, czyli możemy se, e, tutaj, e, odkręcić, żeby nam tutaj nogi, żeby po prostu łatwiej było, e, zł-, składać tutaj, mm, te nogi w ogóle, bo, bo jak przykręcimy, to tych nóg praktycznie, e, nie możemy złożyć. Także tak to wygląda. I, e, przejdźmy sobie dalej do pilota. Jak już tutaj jesteśmy tutaj w tej części, mamy włącznik, wyłącznik, mamy ustawione L E D y, tutaj świecenie na kolorowo, także tak to wygląda, jeśli chodzi o świecenie, y, na jeden kolor. Mamy różne tryby tego R G B.
Mamy takie coś, o, mamy takie, mamy takie, mamy też jakby inne, tutaj są, tam były te kolory stałe, mamy e, takie, wiecie, zanikające, coś takiego. Może te, albo, albo takie, o, takie przechodzące, o. Także mamy coś takiego, mamy coś takiego, mamy coś takiego. O, i teraz mamy coś takiego, także tych trybów jakby jest dość sporo i możemy sobie różne tutaj według swoich preferencji właśnie ustawić te tryby, także to jest fajne. Mamy te zmiany na y, kolory podstawowe, czyli na taki zim-, cieplejszy, znaczy zimniejszy to jest. Tutaj mamy jeszcze bardziej zimniejszy, tutaj, tutaj ten zimniejszy teraz mamy i tutaj możemy sobie też regulować tą, ten poziom świecenia właśnie tym przyciskiem. Tutaj mamy maksimum, także tak to wygląda. Jeśli chodzi o minimum, to może być o tak, także tutaj też to jest fajne, że jakby możemy sobie tak właśnie tutaj to regulować w taki sposób. No i co jeszcze tutaj mamy, jeśli funkcjonalność, mamy diodę, która odpowiedzialna za jakby tej pracę tego ringu, czy jest włączony, czy jest włączony, to wtedy tam ta dioda, jak jest włączony, to tam znika, a jak jest włączony, to się pali na niebiesko, też jest fajne. I ten pilot jest mały, jest dość wąski, trochę długi, bo mam te właśnie dość spore przyciski. No i jest ich całkiem sporo, bo mam właśnie ten od R G B, także dochodzi i mamy tą diodę, także też musi mieć, być na nią miejsce. I co? Jeśli chodzi o funkcjonalność, to będzie tyle. Jakby uważam, że, że jest to fajne rozwiązane wszystko ten, z tym R G B i z tymi trybami świecenia tego R G B, naprawdę, naprawdę są ładne. Przejdźmy sobie do y, tej ceny.
Jeśli chodzi o cenę, zapłaciłem za nią sześćdziesiąt pięć złotych. Uważam, że w tej cenie jest naprawdę dobrym wyborem. Jak chcecie mieć i R G B, i światło zwykłe, takie cieplejsze, zimniejsze, to naprawdę mogę go polecić w tej cenie.
Jeśli chodzi o podsumowanie, uważam, że ten ring jest bardzo fajną opcją. Y, jakby naprawdę, mimo że ta średnica tego ringu nie jest jakaś tak duża, to jakby świeci mocno i jakby może y, właśnie tutaj fajnie wyglądać pod nagrania, coś takiego w tle. Może świecić na różne kolory, także też to jest fajne. I co? To będzie na tyle, jeśli chodzi o tą recenzję ringa R G B. Dajcie suba, dajcie lajka, wbijcie na moje e, social media, TikToka, e, Instagrama i na aplikację Billin. Dajcie tam obsa oczywiście wszystko. Do wszystkiego będą linki w opisie. Do nas filmów, elo i cześć.